Cześć, słuchajcie, mam na imię Sebastian i chciałem się z wami podzielić pewnym problemem, który miałem, ale na szczęście pozbyłem się go i dlatego teraz chcę z wami o nim porozmawiać. Jakiś czas temu poznałem super laskę, naprawdę dziewczyna cudo. Zacząłem się z nią spotykać. Kwiaty, kolacje, naprawdę rewelacja. Działo się wszystko zajebiście, po prostu tempo idealne, ale no w pewnym momencie dochodzi wszystko do łóżka. No ale niestety w tym łóżku, cóż, cóż ja mogłem, kiedy super dziewczyna spotyka się ze mną w łóżku, a ja niestety mam penis, który nie potrafi ją zadowolić, jak ja się poczułem, kiedy ona uciekła? Każdy facet by się poczuł fatalnie, wręcz po prostu by się zdołował. Nie wyszedł z domu przez najbliższy miesiąc. I ja niestety tak miałem. Zamknąłem się w sobie, czułem się po prostu najgorzej na świecie. I zacząłem po prostu myśleć nad tym problemem. Nie wiedziałem, co mam z tym zrobić. Zacząłem szukać różnych mm, suplementów w internecie i tak naprawdę no coś tam znalazłem, no ale co z tego, kiedy wydałem masę pieniędzy, żeby poprawić swój problem, żeby ten problem naprawić. I tak naprawdę wydałem tylko pieniądze i nie uzyskałem z tego nic. Cały czas bałem się spotykać z tymi kobietami, no bo jednak nie wiedziałem, że ich nie zaspokoję, no nie, nie mogłem nic z tym zrobić. Chciałem porozmawiać o tym z kolegami, ale no jak porozmawiam z kolegami, co, co ci co powiem koledze? Mam mały penis? No stary, no mam mały penis? No nie, no to jest w ogóle niemożliwe. No facet, drugi kumpel by mnie wyśmiał po prostu, zrównał z błotem. No jak ja bym się czuł? Jeszcze gorzej. Pomimo to, że już miałem tak ogromny problem. Na szczęście w pewnym momencie, mm, przeszukując y, internet, natknąłem się na y, Size Power, który tak naprawdę, no też do końca nie wierzyłem, że może dać jakiś sukces. Ale zaryzykowałem. Powiedziałem, że to jest ostatni raz, kiedy ryzykuję, wydaję swoje pieniądze. Ale powiem wam, wreszcie, wreszcie było warto. Teraz spotykam się z nową dziewczyną. Mój penis naprawdę wygląda imponująco. Potrafię zaspokoić dziewczynę. Wiem, że już tym razem nie ucieknie mi z łóżka. I wiem, że każdy facet powinien tego spróbować, jeżeli ma taki problem. I naprawdę to nie jest tylko to, że facet jest pewniejszy w łóżku. Facet jest pewniejszy w życiu. Facet potrafi postawić na swoim, jest pełny energii i naprawdę, naprawdę potrafi być w pełni stuprocentowym facetem. Mówię wam to, ponieważ spróbowałem i nie żałuję.